Cześć, od jakiegoś czasu chodzi mi po głowie taki materiał vlogowy z pracy w naszej pracowni. W sumie nie tylko z pracowni, bo z całej firmy MX Nowicki, żebyście zobaczyli od kuchni, jak to wszystko wygląda. W głowie cały czas układałem, jak to wam fajnie pokazać, żeby to było ciekawe, ale w sumie na nic dobrego i takiego ciekawego nie wpadłem, więc po prostu dzisiaj postanowiłem, dobra, łapię kamerkę i nagrywam. Zaczynamy od pracowni skór, gdzie działa dzisiaj Mariusz, więc chodźmy i zobaczycie, co dzisiaj robi. Wchodzimy najpierw do sklepu. Musimy przejść przez sklep, idąc do pracowni. Kepciu, słyszę, coś tam doradzał. Zamyślony luk. Jak zwykle schowany. <laughs> Nasz artysta i autor wszystkich treści TikTokowych, instagramowych i facebookowych. <laughs> Tylko YouTube'a nie ogarnia. Dobra, teraz czas na pracownię. Michał z Przemkiem działają. Sprawy porządkowe. Robota idzie. Jaguar stoi. No i właśnie, a propos Jaguara, dochodzimy już tutaj na zaplecze z zaskoczenia w Królestwie Mariusza. Tak, to dzisiaj jest ten dzień, kiedy nagrywamy tego vloga. Właśnie nagrałem wstęp i mówię, nie mam do końca pomysłu, tylko więc łapię dzisiaj kamerę i nagrywamy.
Z zaskoczenia, tak?
Z zaskoczenia, ale spokojnie, to nie jest na żywo, więc w razie czego się potnie.
No dobrze.
Mariusz dzisiaj działa z fotelem od Jaguara, który przyjechał do nas, w sumie wczoraj przyjechał, tak?
Dokładnie tak.
Wczoraj miało być tylko lakierowanie, a skończyło się w sumie na pełnym wnętrzu, bo jeszcze i pranie, i czyszczenie plastików chyba, tak? Więc chłopaki w pracowni też tam mają co robić. A Mario już tutaj sobie czyścił coś wczoraj, tylną kanapę, a teraz zajął się przygotowaniem.
Fotela do renowacji.
Dokładnie. Jak to wygląda, Mario?
No widzisz tutaj, zobacz.
Pokażemy.
Ze wstępnych oględzin to tak.
Największa masakra.
To jest największa masakra i jest bardzo duże przypuszczenie, że ten kawałek skóry w ogóle był wcześniej wymieniony i był szary.
Okej. No właśnie, bo to przebija ten.
Tak, tak.
No ciekawy przypadek, ale i widać, że to było robione, bo tutaj ta struktura jest zupełnie inna.
Tak. Widać, że było robione, dokładnie. A poza tym struktura jest inna niż tutaj. Ta jest bardziej taka ciągnąca, ta jest pofalowana.
Tak. A, masz rację, no rzeczywiście. Zobaczcie, jak wygląda.
I
Tutaj. A tutaj, tak jak mówisz, jest taka ciągnąca, więc nie jest do końca nawet dobrana.
Mhm. A poza tym zobacz, fabrycznie naciągnięta skóra.
Tak.
A zobacz tutaj, widzisz?
No, masakra. To nawet by się od użytkowania tak nie pospinało raczej, nie?
To nie jest... No nie, nie. Także widać, że tutaj była jakaś ingerencja już. To nie jest oryginalny kawałek skóry. Reszta jest ok, nie? Znaczy ok, w sensie no...
Że nie ma tragedii.
Oryginalna. Oryginalna.
<laughs> Oryginalne.
Mhm.
Pokażemy jeszcze tutaj.
No tragedia jest trochę, no bo tutaj na tych perforacjach, tak, jest to wszystko popękane. No ale będziemy to ściągać, tą całą farbę i gruntować, malować na nowo i ewentualnie szpachlować, tak, jeśli będzie taka potrzeba.
Mhm. Tutaj wszystko jest ten. Ale bok. Eko?
Eko.
Eko. Zobaczcie. Tak można sprawdzić, o, że on tak sobie tutaj zostaje. Poza tym czuć, że on jest taki bardziej śliski, nie?
Tak, on za chwilę wróci, tak. Poza tym przy naciskaniu dołek się robi, a jeśli byśmy naciskali skórę, to robią się takie naturalne zmarszczki.
To jest zmarszcz. O, możemy tutaj wam pokazać. O, Mariusz wam pokaże. Widzicie? Tutaj te wszystkie. I te tutaj zmarszczki, widzicie?
Tak.
Takie bliżej nawet. Tak możecie porównać sobie zwykłą skórę do eko skóry.
Eko. Gdyby te eko było pęknięte, przecięte czy cokolwiek, to takich rzeczy się nie poddaje renowacji, to jest od razu wymiana.
Tak, tak, to od razu tak, musicie się z tym liczyć.
Na szczęście w tym przypadku nie mamy żadnych tego typu uszkodzeń, więc będziemy normalnie malować.
Kurczę, ale myślałem, że Jaguar w tamtych latach,
Ale zauważyłem.
że wszystko, nie? Powinno być natural, a jednak też.
No powinno być, tym bardziej, że to nie jest nowy Jaguar, tak? Tylko stary już, więc już zobacz, że już kiedy, już od ilu lat, tak?
No tak.
Klientom wciskają jakąś skórę.
<laughs> Księgowy tam się pojawił też wcześniej.
Tak, tak, księgowy się pojawił i oszczędności już są od dawna, tak.
Jasne. Na razie czyszczenie. Czym czyścisz?
Strongiem. Strongiem, tak, one są dosyć mocno zaniedbane, więc strongiem.
Strong leci. Klejone. Strong cleaner, bardzo proszę.
Mhm. I taką mocniejszą szczoteczką też od Colourlocka. Ona jest taka, tak, sztywny włos, troszeczkę bardziej agresywna, ale no tutaj nie ma.
Sztywny włos syntetyczny. One niestety szybko się niszczą, w sensie ten włos, nie, się zagina.
Tak, szybko się niszczą.
Ale tak jak co, jeżeli przed renowacją, to mówisz lepiej, żeby to wszystko wyciągnąć.
Tak. W tym przypadku tak. Generalnie staramy się softem i miękką szczotką, żeby ta ingerencja była jak najmniejsza.
Mhm.
No tutaj soft by sobie nie poradził. To jest oczywiście dobry produkt, tak?
Zdecydowanie. Tak.
Tylko że nie do tego typu zabrudzeń i powiedzmy aż takiej skali.
Teraz coś o drugim fotelu jeszcze powiemy, ale on jest
Nie, drugi fotel jest w bardzo dobrym stanie. Tak, gdyby nie te przetarcia, które tutaj się pojawiły, tak, to fotel naprawdę jak na tyle lat.
tutaj tylko.
I tutaj o, i widzimy, że to jest oryginalna skóra, tak?
Mhm.
Ona jest dokładnie taka sama jak w jednym Delikatnie tak.
Ale też tu ma jakiś... Wiesz co, w ogóle ten boczek widzę ma takie...
W tym miejscu tak dziwnie gąbka jest ułożona, ale to z jednej i z drugiej strony, że ona tak wchodzi tam. A co to?
No ale nie aż tak jak tam, nie? Nie, to jest...
A, to jest po prostu ten, dobra.
Tak.
Mówię, co to jakaś kieszonka?
<laughs> Na drogę.
<laughs> Schowek! Schowek jakiś.
No i wszystkie te elementy są popękane, te plastiki. One pewnie ze starości już ten plastik się utlenił jakiś tam składnik i wszystkie popękały.
O.
Więc klient będzie musiał sobie coś tam poszukać nowego.
Ale coś mówił? Szuka już tych elementów? Nie może znaleźć pewnie.
Nie, nic nie mówił. Myślę, że to nie będzie, znaczy no nie będzie trudne pewnie, tak? Bo gdzieś tam w Anglii czy gdzieś na pewno by znalazł.
Jasne. Oprócz tego, że Mariusz lakieruje skóry, to dorabia również farby, które możecie w każdej chwili u nas zamówić. Generalnie z dnia na dzień dorabia i w sumie od tego zaczynał, a z czasem dopiero zaczął lakierować. W sumie to zaczynał od pracy na magazynie. <laughs> No ale sprawdził się, widać, że zna, znaczy widzi te kolory, widzi te różnice, widzi, czy beż idzie w czerwień, czy idzie w jakąś żółć, więc zaczął dorabiać. A co dzisiaj na warsztacie do dorobienia?
Wiesz co, dzisiaj była do dorobienia farbka do BMW.
O, w końcu taki ciekawy kolor.
Taki rudzielec. No, dosyć trudny.
Czekaj, odwrócę sobie kamerkę. Dobra, mamy odwrócone.
Dosyć trudny kolor. Trochę trzeba było się napracować, ale okej. Efekt jest.
Tak, ale były. Te wnętrza dosyć ciekawie wyglądają w tym rudym kolorze.
Mhm.
Tu jeszcze macie elementy od Diablo. <laughs> Tutaj coś jest, tutaj coś jest, tutaj coś jest. Więc jest gdzieś tam w trakcie prac Diablo. Tutaj mamy plastiki ciekawe.
O, Mercedesik.
Zmiana koloru była w ogóle. To od naszego zaprzyjaźnionego studia. O, czekaj, bo ktoś tu się dobija. Michaś, zaraz oddzwonię. <laughs> One były czarne.
Tak. One były czarne, nie wiem, na tym drugim chyba będzie lepiej widać.
One były czarne.
No, powiedzmy, tak.
No tutaj.
Tak, dosyć czarne i takie dosyć zniszczone.
No i widzicie, można zmienić też kolor plastików. Oczywiście wszystko też robione tymi farbami do skór. I cała decha jest też zrobiona, prawda?
Cała decha jest tutaj. Czeka na odbiór.
O. O, elegancko. Mega. W ogóle fajny, ten brąz to mi pasuje do takiego starszego Mercedesa. <laughs>
Pokażę ci klapkę, pokażę, do której było dobierane. Bo klient przywiózł jako wzór koloru klapkę. I o.
A, okej. Okej, tutaj trzeba było do tego dobrać. Fajnie.
Drewienko. To ja nie przeszkadzam już Mariuszowi i przyjdę jeszcze w trakcie pracy. A tu przy okazji jeszcze o, Jolcia dorabia farby.
Nie rozpraszaj.
Zaprawki, zalewa, precyzyjna robota. O, widzicie, tu mamy mieszalnik nasz do zaprawek i dorabiamy wam też zaprawki do lakieru. Dobra, nie przeszkadzamy, spada. To jeszcze rzut oka na Jaguara, od którego są właśnie wyciągnięte fotele. Będzie też pranie podłogi. No jest trochę, nie ma jakiejś masakry, chyba takie, znaczy standardowe zabrudzenia jak na te lata, tak bym powiedział. Tutaj nie ma jakichś schowku trochę, jakichś tematów. Tutaj, o, tu jest coś, o, tutaj jest jakaś masakra, coś twardego, coś się wylało, widzę. No i tak to wygląda. Pasy, o, pasy są zajechane. Ale z tej strony, ale z tej strony to jeszcze mało, z tamtej strony pokażemy pasy. Ale masakra. Ale te pasy są brudne. Spróbujemy je. Tutaj jeszcze w miarę, w miarę, w miarę czyste, a tutaj zobaczcie. Ale czarne. Czarne! <laughs> Tak to wygląda. Ale głośno! Idę na zaplecze zobaczyć, co tutaj Mario wymyślił. Czuję, czuję już. Przerzucam obraz. Idzie GLD.
Idzie GLD i ściągamy top coat, żeby dostać się do farby i żeby móc
Ma być lepiąco.
ma być lepiący, tak najlepiej się sprawdza. Przecieramy.
No ten zapach czuć. O, pokażmy tutaj, jak to wszystko zostaje. Czekaj, żeby złapało mi ostrość. Widzicie ten kolor? Tu jest biało. Tutaj schodzi nam wykończenie. No właśnie, chodzi o to, żeby to wszystko zdjąć, prawda? Żeby było lepko i żeby później farba już przyczepiła się.
I żeby sprawdzić, czy już top coat został zdjęty, bierzemy i jeśli się klei, oczywiście no możemy zrobić to tak, tylko nie chcę zdejmować rękawiczek co chwilę.
O, czekaj. Jasne.
Klei się, czyli top coat jest zdjęty i farba już jest gotowa do renowacji, do szlifowania.
Powierzchnia.
Powierzchnia, tak, już jest odkryta i możemy dalej działać.
Tu jestem ciekawy, co tutaj będzie.
A zaraz Ci pokażę specjalnie tutaj zaraz.
<laughs>
Zobacz, co tu się dzieje.
A już ten próbował, tak? Robiłeś kawałek?
W jednym miejscu, tak, zobacz, patrz.
Czekaj, złapiemy to. Ja! Od razu.
To w ogóle schodzi.
To w oczach idzie.
Więc musimy ściągnąć tą szarą farbę.
O.
I dostać się do początku. Dobra, widzicie?
No dobra, ale czekaj, to jednak było na.
To jednak było na.
To jednak było na. To co tutaj... Co tutaj miał autor na <laughs> myśli?
Nie mam pojęcia, co tu się działo.
Czyli jednak jest na. No ciekawe.
Właśnie na wiele takich niespodzianek możecie natrafić podczas renowacji. Bo jeśli już ktoś przy tym grzebał po fabryce, to tak naprawdę nigdy nie wiemy, co nas może spotkać.
Dobra. Ale nas tam zagłuszają.
No, hałasują.
I teraz druga faza.
Teraz na przykład, tak jak mamy tutaj jakieś drobne pęknięcia, to
Tak? Tutaj tak stanę, żeby było dobrze cię słychać.
będziemy zacierać i starać się tą oryginalną farbą wypełnić ubytki. Jeśli się nie uda, no to będziemy zmuszeni do szpachlowania. No tu są dosyć głębokie, więc
I tu leci GLD tak samo na padzie szlifującym.
tak. Mhm.
A okej, rzeczywiście. No, widzicie, jak tu się ładnie zaciera?
Zobaczymy, jak tu się zachowa.
Czekaj, pokażemy jeszcze twoje magiczne szuflady. <laughs> Mario ma tutaj taką szafeczkę. Pyk. O, proszę.
Maseczkę.
No, maska musi być. Notatki. Tam farby. Tutaj proszę. O, strzykawy. Ale spoko, w żyły nie daje. <laughs>
Nie, w żyły nie.
On woli zrobić 150 km biegiem.
Tutaj.
<laughs>
Tak, zdecydowanie lepiej działa.
Dla tych, którzy nie wiedzą, Mariusz biega na długich dystansach. To są, jak to się dokładnie nazywa?
Ultramaratony.
Ultramaratony. No i ostatnio w weekend, poprzedni weekend, ile było?
140 po górach.
W nocy.
A, jakieś 25 godzin.
Non stop, bez spania, bez spania.
Bez spania.
No. Także ostro. Ale nie myślcie, że robił maratony przy lakierowaniu skór. <laughs>
Nie.
O, tutaj jakieś magiczne pudełeczko. Ja lubię takie pudełeczka, tam zawsze są ciekawe rzeczy.
Magiczne pudełeczko. Tutaj mamy taki specjalny materiał.
Wyciski, o widzę.
Glutex się nazywa, to jest do renowacji dziur.
Mamy szpachle
O, to ja te lubię te wszystkie narzędzia tego typu.
tego typu.
Szpachelki.
No i mamy tak zwany wycisk.
No tu macie taki wycisk z jakąś strukturą.
Tak. Dokładnie. Tutaj mamy już jakieś przygotowane struktury, ale jeśli tej struktury, którą mamy tutaj, nie mamy na skórze, gdzie będziemy ją tak jakby odtwarzać, no to wtedy robimy nowy wycisk, tak?
Odtwarzać.
Czasami jest tak, że się powtarzają. Różnego typu szpachle, kleje
Elegancko.
i patyczki. <laughs> Do mieszania farb.
<laughs> Doktor Mario. Pokaż, pokaż, pokaż to. Tu jest fajny zestaw. Ale sztos. No.
I to wszystko używamy podczas renowacji, tak? Różnego typu narzędzia.
Elegancko, wszystko zabezpieczone na miejscu. A tutaj z ciekawości, nie wiem, czy wcześniej tego nie pokazywałem, tutaj mamy tą ściankę lakierniczą i tam macie o, cały wyciąg. Jak tam, Mario? <laughs> Aktualizacja, gąbkujemy.
Gąbkujemy miejsca, w których musieliśmy zeszlifować i są większe przetarcia czy jakieś tam różnice,
Kolejny etap. O, szkoda, że nie przyszedłem akurat na dorabianie farby. <laughs>
żeby troszeczkę wyrównać, żeby przy końcowym lakierowaniu była jednolita powierzchnia.
W kubeczku wszystko przygotowane. A coś mówiłeś, że z tym trochę musiałeś powalczyć.
Tak.
Z tym.
To teraz gąbkuję, jeszcze będę raz szlifował, jeszcze raz gąbkował i w zasadzie chyba powinno być ok, nie?
Mhm. Okej.
No, trzeba kilka razy, tak, żeby sprawdzić, czy to wszystko dobrze wyszło przed finałem.
Się namachasz. <laughs>
Później na poczcie mogę pracować, stempelki stawiać.
Tak. <laughs> Przyjdziemy później, co? Jak będzie zagąbkowany cały? Jak będzie tryskanie, myślę, to lakierem, tak?
Tak. Tak, myślę, że tak tryskanie, tak.
Słyszę już z góry dźwięki pistoletów i wyciągu lakierniczego. Lecę do Mario. Szybki, szybki flip kamery.
Teraz jeszcze podsuszanie. No i zaczyna to wyglądać już. Mega.
Będzie ok.
Tu jeszcze jedna warstwa pójdzie?
No jedna albo dwie, zobaczymy. No ten farba nie kryje tak dobrze ten kolor.
Okej.
Zobaczymy, nie? Muszę sobie troszkę zmniejszyć strumień.
Dobra, nie przeszkadzam. No.
Nie, papierek 4000. On ma takie mikrohaczyki, które jak jest jakiś drobny pyłek ewentualnie ten, to bierzemy delikatnie i już tak, po kolorze przed farbą, przed top coatem.
Aha. Teraz po tym, po kolorze. Okej. A i sobie to wszystko tam.
Tak, i wtedy sobie elegancko to zbiera i wtedy mamy gładziutką powierzchnię, no bo jak tego nie zrobimy
No. No to wyszło.
i polakierujemy na taki szorstką powierzchnię top coat, no to już tego nie usuniemy, tak? Ponieważ to będzie przykryte.
Tak. Tutaj jeszcze ten, no jest nie, bo no tutaj jest to wytarte, widzicie ta struktura, nie?
Znaczy to już było, nie?
No to było, to pokazywaliśmy.
Tak, to było.
Nawet wiem, że dzwoniliście do klienta, czy
Tak, dzwoniliśmy do klienta, czy wymianę tapicerską zrobić tego elementu, ale klient powiedział, żeby robić na tym, który jest, więc uprzedziliśmy, że efekt nie będzie idealny, tak?
na tym, no tak. No tak, jest ta różnica.
Ale no, to jest decyzja klienta, tak?
Jasne, no ale to jak, no takie rzeczy właśnie też musicie pamiętać, to tak właśnie dlatego taki vlog od kuchni, jeżeli lakierujecie, są takie przypadki, wiadomo, że tam czasami na etapie już wyceny coś takiego się ustala, czasami pewne rzeczy wychodzą w trakcie, więc też cały czas kontakt z klientem musi być i na bieżąco jakieś ustalanie, prawda?
No tak. No tak, cena nie zawsze wyjściowa jest końcowa.
Różnych.
<laughs> Ale nie, ale to wszystko już, jak już jest samochód tak rozgrzebany, tak to się mówi i coś robimy, także
<laughs> Ale no tak, przede wszystkim te, żeby nie robić dwa razy też, tak?
żeby nie robić dwa razy, to jak u mechanika, tak?
I żeby...
Też jedziemy coś naprawić, okazuje się, że coś jeszcze i coś jeszcze.
Dokładnie. No ale tu jest właśnie ważny ten kontakt z klientem, żeby na bieżąco go informować, co się tam dzieje i ewentualnie reagować na te zmiany. Jolcia znowu tu miesza do Suzuki coś.
Coś dziwnego, takiego zielonego, oliwkowego. Nie przeszkadzam. Mario woła, że fotel już gotowy od Jaga, więc przyszedłem na inspekcję. Inspektor Gadżet. Jak tam?
Inspektor Gadżet.
O, już rozklejone wszystko.
Tak, już rozklejone. Jeszcze szyny tam do doczyszczenia mam tylko, ale tak to będzie git, nie?
Aha, okej.
Bo trzeba je doczyścić, żeby ładnie.
No pewnie, że tak. Tam musi być to doczyszczone, no ale wyszło petardziocha.
Komplet, tak. No, był zajechany, ale udało się.
Tutaj akurat światło mamy takie nierówne, bo tutaj nam bije z okna tak, tu tak. Ale tak to wygląda. Tu pamiętacie, co był ten szary taki. Elegancior. Dobra, czyli jeszcze został tutaj. A tutaj, o, pokażemy wam jeszcze taki nasz testowy w ogóle. <laughs> To były zabawy z kolorem. Kiedyś ekipa, która była na szkoleniu, to robiła. To on był taki bardziej nawet zielony. Ten fotel już dużo przeżył tak naprawdę.
Mhm.
Coś do dorabiania dzisiaj?
Tak, jedna farbka tutaj taka przed chwilą wpadła.
Coś fajnego. A jakieś torebki, bo nie wiem, czy wiecie, ale Mario też często dorabia kolory do torebek albo do butów.
A taką farbkę.
A.
150 sobie pod pistolet klient zażyczył, także za chwilę będę do tego przysiadał.
Beż taki. Czyli beż. Do Merca.
Do Merca. Mhm.
Mercedes Viano.
Do Viano, tak jest.
I elegancko. No właśnie, ten materiał już pójdzie, nie będziemy go wstrzymywać. Do końca właśnie nie wiedziałem, czy to będzie jeden dzień z Mariuszem, czy 2 dni, czy tydzień. Tak naprawdę 3 dni gdzieś tam tutaj tak wchodziłem. No ale głównie była praca nad Jaguarem. Mariusz jeszcze w międzyczasie coś tam wcześniej go czyścił wewnątrz, więc więcej jakby nie było. A jeszcze tą klapkę tam robiłeś.
Tak, klapkę zrobiliśmy, bo fatalnie to wyglądało, tak?
Właśnie.
Tyle pracy włożyliśmy, klient nie chciał robić tunelu, klapka była w masakrycznym stanie, więc stwierdziliśmy, że zrobimy ją.
Tak, i to ja nie wiem, czy nagrałem to przed, ale to za chwilę to nagram.
Wiesz co, chyba nie, ale zrobiliśmy i całkiem to inaczej wygląda, bo tak to by efekt naszej pracy troszeczkę był taki nie do końca, no.
No właśnie. Dokładnie, więc to jeszcze w gratisie poszło.
W gratisie poszło, tak.
Ale właśnie, nagramy jeszcze, jak będą jakieś torebki albo buty, bo to są takie ciekawe, bardzo myślę ciekawe tematy, bo te torebki to są takie grube torebki.
Tak, także zapraszamy wszystkie panie <laughs> z torebkami i butami.
<laughs> I to też wam pokażemy. Akurat tak. Akurat Mariusz jakby tych torebek nie lakieruje, tylko mamy klienta, który stale nam podrzuca do dorobienia farby. Ale no, ale czemu nie?
Ale czemu nie?
Też.
Jedne buty już zrobiłem, tak.
No tak, żonie zrobił już. Jolcia już tutaj leci znowu zaprawki chyba mieszać.
A odbiór osobisty tam gdzieś układa. Dobra. Mamy wszystko. Dajcie znać, jak wam się podoba taki vlogowy właśnie przegląd pracowni firmy MX Nowicki, bo tak naprawdę no akurat tym razem skupiliśmy się na pracowni tutaj skórzanej, czyli praca Mario. A no myślę, że jeszcze nagramy coś takiego z pracowni, gdzie się poleruje, czyści, może też ze sklepu, bo tam też jest trochę ciekawostek, może z takiego mojego dnia albo tygodnia, bo tam też dużo się dzieje, jak nagrywamy, jak testuję i tak dalej, i tak dalej. Czekamy na wasze komentarze. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć! Mamy jeszcze tą klapkę, ale ona była w takim kiepskim stanie. No tutaj i tak trzeba było robić całość, bo zostały jeszcze tu jakieś tematy. Jeżeli nie będziemy mieli dograne przed, to Michał mi pokazuje, tutaj ma zdjęcie, widzicie, straszne takie plamy, prawdopodobnie pleśń jakaś, nie?
Pleśna.
O właśnie, więc taką klapeczkę zrobiliśmy. Jeszcze rzut oka taki na wnętrze. Nie wiem też, czy pasy wam pokazywałem, ale też jest mega różnica. Podłoga została wyprana, wyczyszczone plastiki. No przydałoby się jeszcze wypolerować może drewna, ale akurat tutaj klient się już na to nie zdecydował, więc będzie tylko jakiś kudek. No i tak. Dogram wam jeszcze Mario, bo tutaj zmiana była. Wymiana foteli.
Tak jest.
Co wjechało?
Porsche.
Porsche. To, co lubimy najbardziej. To, co tygryski lubią najbardziej.
Jechało Porsche. I zaczynamy zabawę.
Tutaj mamy Jaguar pojechał. No ale tutaj nie ma takiej tragedii jak w tym, nie?
To jest nic. Zapraszam tu.
A co? O! O panie.
Zapraszam tutaj.
Uła!
Zamszyk.
No, tu to mocno.
No, będzie sporo pracy.
Tutaj ten wygląda jak tamten, nie?
No, wszystko popękało.
No ale tu też widzę już jest ten.
No, cały fotel.
Końcówka, nie? Coś tutaj ktoś ładnie się bawił.
Tak, to już jest... To stary samochód, tak?
Nieźle.
Ze Stanów sprowadzony, więc nie ma się czego...
Jakieś farbki dzisiaj ciekawe?
Słucham?
Ciekawe farbki?
Farbki?
No.
Tak. Tak. Farbkę miałem dzisiaj. Bardzo ciekawy kolorek.
<laughs> O, ale tu widzę coś doszło jeszcze chyba. Czy nie? A nie, to wrzucaliśmy.
Tak, robiłem tą. Mhm. Nie wiem, czy już to wrzucaliśmy. To jest do Viano, tak.
Tak, to... A nie, to było.
To Viano już było.
To było.
O tak.
To! Pistacja.
Taką pistację. To jest element mebla skórzanego sofy.
Ale to mebluwa, nie? Nieźle, ale podziabany. Chyba jakiś kotek.
Tak, kotek.
<laughs> Tu zobaczcie, tutaj.
Kotek. Parma kotka i kotek się bawił.
Tu, tu. Tu wszędzie. Masakra. No ale kolor.
Tutaj wszędzie, tak. No, na pozostałych elementach, na siedziskach również.
Kolor. <laughs>
No, kolorek jest dobrany.
Kamera trochę.
Jak widać, Tu jest wyczyszczona, więc też jest w innym kolorze. Nie wiem, czy to widać na kamerze.
No, ładnie. Widać. O, właśnie, bo inaczej świeci, ale nie, jest widoczne, no, jest widoczne.
No.
Fajnie, no dobra. Tu mamy jeszcze taką aktualizację. A tam, o, ale jeszcze kierownica widzę się.
A, tak, to też od szafki.
O, zobacz.
Tak, jest przygotowana, wyczyszczona i trwa proces odtłuszczania.
I tu jeszcze. No to jeszcze macie taką ciekawostkę.
Tak, fat absorber. I zostawimy ją do poniedziałku, niech to sobie mocno podziała w tych wszystkich miejscach, gdzie są przetarcia, to ładnie nam wyciągnie cały tłuszcz, po to, żeby później zrobić kolejny etap renowacji, żeby nam farba nie odchodziła.
Mhm.
Tak, żeby to było dobrze, porządnie zrobione.
Zrobimy takie zbliżenie tutaj jakieś.
Na górze.
Pyk, o. Cyk, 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 cyk.